W życiu nie przeżyłem takiej nie, niemożliwości braku siły jak teraz. Tak się czułem i wyglądałem na Kilimandżaro. pięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza, ponad sześć tysięcy kilometrów od Katowic. Temperatury no, grubo poniżej zera, ale za to wschód słońca piękny. Ale to tak naprawdę jest cel naszej podróży, a było dużo rzeczy do zobaczenia przed. Także zapraszam na dzień pierwszy. Zaczynamy naszą podróż od Kilimandżaro w stacji dolnej, w wejściu Parku Narodowego na wysokości tysiąc osiemset metrów. Stąd ruszamy z naszymi porterami, czyli tragarzami, który jest ich aż piętnastu. Do tego kucharz, kelner i trzech przewodników na naszą skromną pięcioosobową grupę. To było chyba największe zaskoczenie, ale niestety obowiązują limity kilogramowe na każdą osobę, która jest w parku, stąd takie ilości. Kilimandżaro w języku Swahili znaczy lśniąca góra i nie można na nią wejść bez przewodnika. Dlatego musimy czekać, aż przewodnik załatwi wszystkie przepustki, dla, szczególnie dla tragarzy, bo nie wiadomo, ile ich będzie nigdy przed wyjściem, zanim damy im nasze torby. Opcja, opcja wygodna, ale nie najbardziej ekskluzywna. O, małpki też już nagrałeś?
No właśnie uciekły mi.
Małpki spotkane w dolnym obozie były najgrzeczniejszymi małpkami, jakie w życiu spotkałem.
Patrz, jaka fajna.
No.
Fajnie Ci te zdjęcia wychodzą.
Fajnie, fajnie.
Mamy dzisiaj bardzo lekki odcinek, ale to wiadomo, aklimatyzacja. No to ruszamy w końcu.
What's the name of those monkeys?
Coraz większe małpy.
In Swahili.
Kima.
Kima.
Początek lasu deszczowego jest bardzo, bardzo taki rzadki, bardzo taki spokojny. Wygląda bardzo jak nasz las.
Do you still have a altitude sickness?
Yeah. Yeah. Because after uh, you leave the mountain, after seven days, I become new to the mountain.
Nasz przewodnik Joseph, który wchodzi na szczyt kilkanaście razy w ciągu roku, tłumaczy nam, w jaki sposób działa aklimatyzacja. Aklimatyzacja utrzymuje się co najwyżej tydzień po zejściu z góry. Wchodząc wyżej i wyżej, powoli się roślinność zagęszcza, też znajduje się takie fajne zawiesiny na roślinach, także wygląda to naprawdę super.
No ładnie tutaj, ładnie, ładnie.
No, to jest dużo gęściej. No i kręcę.
Znowu kibelki?
<laughs> My jesteśmy w połowie trasy.
W dni, w które osiągnięcie końca trasy nie jest możliwe do pory obiadowej, dostawaliśmy taki oto lunchbox.
Mogę się trzymać za ręce pod tym.
Na pewno to robili.
Wysłali mi zdjęcie, bo nie wiedzą jaką ten, że ja mam fobię, a
Czy ty nagrywasz, Łukasz?
Tak, a wy mówicie o robieniu kupy.
Że i kubka to ja.
Pierwszy dzień dzisiaj w lesie deszczowym.
Po wyjściu męczymy wątrobę piwkiem, piwkiem z banana.
Plan czai się udał. Co prawda piwko było niepasteryzowane i kosztowało pięć dolarów i spotkaliśmy przy tym największego fana Tupaka. Ale było warto.
Ja trochę mam teraz piciofobię, bo się boję, że będę musiała znowu sikać w tej budzie.
No to
Nie wiem, nie wiadomo, czy buda będzie.
Szczególnie niesamowite były ogromne paprocie, które wyglądały jak z Jurassic Parku. W momencie jak nachylenie ścieżki zaczynało rosnąć, intensywność mgły również bardzo szybko wzrastała, a wilgoć razem z nią.
Jak pierwszy dzień.
Fajnie, idziemy bardzo powoli. Ech, zimno i ciepło jednocześnie. Zobacz, jak paruje. Widzisz, duża wilgotność. Nie wiem, czy to ode mnie, czy od chmury. <laughs> Ale można powiedzieć, że chmura osiada na okularach.
Zaraz się znowu zrobi zimno.
Nie sądzę, że to długi przystanek.
Nie, właśnie nie bardzo.
Pozdrowienie Hakuna Matata jest prawdziwym pozdrowieniem i nie zostało wymyślone na potrzeby Króla Lwa, także dało się go często słyszeć na górze.
Wspaniałe wakacje, dużo spania.
Wiedziałam, że odpoczniemy.
A taki duży namiot to będzie jadalnia.
trzydzieści pięć.
Nie wiem, czy to są chmury, czy to jest taki kurz.
Co? Był.
Doszliśmy do pierwszej bazy. O, pierwszy dzień nie jest ciężki. Wchodziliśmy z tysiąc osiemset na dwa tysiące osiemset.
Niecałe trzy tu jest.
Tak.
Myślałam, że trzy równo.
Nie, niecałe trzy. A jutro wchodzimy niecałe cztery.
To co?
Dostaniemy popcorn i kawę.
Uhu! Hurra, hurra, hurra!
Powiem wam, że kawa teraz brzmi wspaniale.
Prawda?
Tak naprawdę jesteśmy pozytywnie zaskoczeni. No co prawda jest siedemnaście stopni, jest godzina dziewiąta wieczorem. Ale to, co nam przygotowali na obiad, jest naprawdę na bogato. Ziemniaczki, rybka, zupka, popcorn, herbatniki, herbata, tolewek, ile jak się chce. Naprawdę jesteśmy w szoku. A ponoć się nie je, <laughs> jak się ma chorobę wysokogórską, a my jemy, jemy. Ja... Będzie power po tych ziemniaczkach. A jutro kolejny dzień. Aklimatyzacja i kolejne pięć kilometrów i tysiąc metrów w górę. Nie brzmi, nie brzmi tragicznie. Mamy być w bazie już o pierwszej, więc nie jest ciężko. Tutaj pijemy cztery litry dziennie, więc sikamy, sikamy, sikamy. A toaleta, no jeszcze na tak niskiej wysokości mamy yy, toaletę na bogato, dziurę w ziemi, ale są ściany. Później już nie będzie tak dobrze. Zobaczymy do kiedy. Także hej, widzimy się w kolejnym odcinku. Nie ma już. Tu jest gejostwo zabronione, mówiłem ci.
To jest zabronione, Łukasz. Zaraz pójdziecie do więzienia.